Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Jana.
Chwała Tobie, Panie.
Jezus powiedział do Żydów, którzy mu uwierzyli: Jeżeli trwacie w nauce mojej, jesteście prawdziwie moimi uczniami i poznacie prawdę, a prawda was wyzwoli. Odpowiedzieli mu: Jesteśmy potomstwem Abrahama i nigdy nie byliśmy poddani w niczyją niewolę. Jakże ty możesz mówić, wolni będziecie? Odpowiedział im Jezus: Zaprawdę, zaprawdę powiadam wam, każdy, kto popełnia grzech, jest niewolnikiem grzechu. A niewolnik nie pozostaje w domu na zawsze, lecz syn pozostaje na zawsze. Jeżeli więc syn was wyzwoli, wówczas będziecie rzeczywiście wolni. Wiem, że jesteście potomstwem Abrahama, ale wy usiłujecie mnie zabić, bo nie ma w was miejsca dla mojej nauki. Co ja widziałem u mego ojca, to głoszę. Wy czynicie to, co usłyszeliście od waszego ojca. W odpowiedzi rzekli do niego: Ojcem naszym jest Abraham. Rzekł do nich Jezus: Gdybyście byli dziećmi Abrahama, to dokonywalibyście czynów Abrahama. Teraz usiłujecie mnie zabić, człowieka, który wam powiedział prawdę usłyszaną u Boga. Tego Abraham nie czynił. Wy dokonujecie czynów ojca waszego. Rzekli do niego: My nie urodziliśmy się z nierządu, jednego mamy ojca, Boga. Rzekł do nich Jezus: Gdyby Bóg był waszym ojcem, to i mnie byście miłowali. Ja bowiem od Boga wyszedłem i przychodzę. Nie wyszedłem sam od siebie, lecz On mnie posłał. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Chcemy wejść do szkoły Jezusa, żeby to był nasz nauczyciel. Chcemy być jak uczniowie, apostołowie, blisko, wierząc, że ma słuszność, ma rację. Chcemy słuchać. To jest najważniejsze w szkole, by słuchać nauczyciela, żeby to był nasz nauczyciel, rabbi, nasz nauczyciel.
Jezus dzisiaj opowiada, że jeżeli to zrobimy, jeżeli będziemy blisko, tak blisko, że będziemy słuchać Słowa, to wtedy, to wtedy to Słowo w nas zostanie. Jezus to dzisiaj powiedział, jeżeli trwacie w Słowie moim, w mojej nauce. A jaka to nauka? Jakie to Słowo? Słowo jest jedno. Słowo, które kiedyś powiedział Ojciec. Jezus to potwierdził całym swoim życiem. To słowo jest wpisane w Boga. To słowo brzmi jestem. To jest to jedno słowo. Jestem, czyli, czyli jestem z Tobą, jestem z Wami. To słowo niesie w sobie wielką miłość i obietnicę, że Bóg jest ciągle i zawsze z nami. I to jest prawda, o której wspomina Jezus. Prawda, która może sprawić, że, że będziemy żyli. Bo jeżeli poznajemy prawdę, jeżeli Słowo Boże jest dla nas cenniejsze niż wszystkie słowa wszystkich ludzi, to wtedy możemy żyć. To wtedy przeżyjemy wszystko. To ja jestem, Bóg każdego dnia nam daje. Możemy jak naród wybrany wątpić. Pamiętamy, że, że to już w raju Adam i Ewa zwątpili i zaczęli się pytać, czy, czy rzeczywiście Bóg tak powiedział. Już w raju to stanęło pod znakiem zapytania. Bo to jest część też naszego życia, żeby się zmagać z pytaniami. Czy rzeczywiście Bóg jest? Czy rzeczywiście Bóg jest z nami? I druga wątpliwość, czy część naszej duchowej walki, znowu to, to jest to, co przeżyli Izraelici, którzy pytali, czy rzeczywiście Bóg jest z nami, czy jest tutaj, tu i teraz. Dzisiaj prosimy o łaskę, żebyśmy nigdy nie wątpili, żebyśmy zawsze wierzyli, że jest i, i że jest z nami. Bo wtedy, obiecuje Jezus, będziemy wolni. Prawda zawsze wyzwala, prawda Boża, Boża obecność, Boża miłość sprawia, że stajemy się wolni.
Tak wolni jak trzej, którzy wylądowali w piecu ognistym, rozpalonym. Byli trzej, a potem okazało się, że jest czwarty, który wyglądem przypominał anioła. Ojcowie Kościoła widzą tutaj Jezusa. Twierdzą, że to nie był anioł. To Zbawiciel przyszedł już wtedy, w Starym Testamencie, do, do trzech młodzieńców, którzy byli w piecu ognistym. I że to Jezus wtedy przyniósł ratunek, ocalenie. Bo jak Bóg jest z nami, to przeprowadzi nas przez każdy ogień, przez każde cierpienie, przez każdą niepewność. Chcemy, Jezu, być z Tobą. Chcemy, żebyś był naszym nauczycielem. Chcemy potwierdzić, że jesteśmy w Twojej szkole. Chcemy każdego dnia słuchać Słowa Bożego, żeby to było dla nas najważniejsze, żeby to było to, od czego zaczynamy dzień. Od Twojego Słowa, nie od różnych słów, które słyszymy z różnych stron. Chcemy, żeby Twoje Słowo było zawsze pierwsze. Bo to Słowo jest sprawcze i stwórcze. To Słowo jest skuteczne. I chcemy każdego dnia poznawać prawdę od Ciebie, bo wierzymy, że Ty jesteś prawdą, jesteś drogą do prawdziwego życia i że Ty jesteś prawdą, która w nas się zakorzenia, która mieszka w nas. Daj nam więc, Panie, Słowo, abyśmy każdego dnia przyjmowali to Słowo, aby w nas mieszkało, abyśmy stawali się ludźmi wolnymi. Do naszego Ojca w niebie zanieś